Ja go zapytałam, czy byłaby możliwość, żeby pan dzisiaj, tam nie wiem, po czwartej godzinie, czy jakoś tak już długo to trwało, żeby pan porozmawiał z panem, nie z córką, tylko z panem. Oczywiście długo, że było, że nie. No oczywiście pytanie, czego się obawia, a że na pewno tutaj się nie dojdzie do żadnego takiej dyskusji, że to pan będzie zapewniał, ale to żadnego nie ma sensu, prawda, on będzie obiecał, z tego nic nie wyjdzie. I córka finalnie będzie w kłopotach, i cała rodzina będzie w kłopotach, bo on się naczytał. I proszę Państwa, finał był taki, że panowie usiedli razem. Ta rozmowa nie trwała ich, no tak powiedzmy, była w sensie takiego spokoju w normie, aczkolwiek obydwaj panowie bardzo się musieli hamować, żeby to nie przeszło ponad te normy, które mediacja dopuszcza, czy które też ja dopuszczam. Ja na mediacjach dopuszczam dosyć dużo do takiego pokazywania swoich emocji. W każdym bądź razie panowie porozmawiali. Pan powiedział, jak on widzi, prawda, ten związek swój z córką. Drugi pan, czyli ojciec dziewczyny, wiele się nie odzywał. On tam zadał kilka pytań, powiedział oczywiście po raz kolejny, co o nim sądzi, bo się naczytał i wie, jacy to oni są i jak to obiecują, a później te biedne Polki właśnie takie ufne, takie głupie, prawda, i po prostu to zapatrzone w nie wiadomo co. Pan powiedział panu, jak gdyby odpowiedział na te argumenty, zapewnił, przedstawił swoją rodzinę, czym się zajmuje jego rodzina, jakby opowiedział całą historię też swojej rodziny, pokrótce. Panowie wyszli i proszę Państwa, po tym spotkaniu, ja szczerze mówiąc jakoś tak do końca nie wierzyłam, że tam nastąpi do jakiegoś przełamania lodów, ale pod koniec swojego pobytu pani tutaj, a była tutaj w Polsce, jakby z pan nie siedziła w domu, bo myślę, że by nie wytrzymała tego psychicznie, pokazywałam mu generalnie Polskę i pod koniec swojego pobytu zadzwoniła do mnie, że nie wie, jak to się skończy, ale chyba jakiś przełom nastąpił, bo sam ojciec zaproponował, że jak już są w tej Polsce, jak już wyjeżdżają z tej Polski, to on się z nimi może w miejscowości jakiejś tam umówić na kawę w takim miejscu neutralnym, bo w domu to na razie on tego pana nie akceptuje, ale zaprasza ich na kawę. Więc śmiem twierdzić po tym, pani już do mnie nie zadzwoniła później, jak ta kawa się skończyła, czy dobrze, czy źle, ale myślę, że od tego etapu nie, Na niecałkowicie negacji narzeczonego, no zaproszenie na kawę w miejscu neutralnym, bo w domu to tutaj jeszcze dla pana nie było do przełknięcia, że jednak jest to, nastąpił pewien przełom. I proszę Państwa, tak jak mówiłam, że takich mediacji z tym takim wielokulturowym elementem ostatnio, na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy było kilka. To tutaj ja widzę, mówię, problem nie jest dobrym określeniem, ale nie przychodzi mi nic lepszego na myśl w tym momencie. Jakby widzę problem w jednym, właśnie z niezrozumieniem innej kultury i w tych obawach, które no, wynikają oczywiście no, z tych sytuacji, które miały miejsce na całym świecie nie tak dawno temu, są oczywiście naturalną obawą o swoje dzieci, bo wszystkie trzy sprawy dotyczyły generalnie dzieci i generalnie już dorosłych, a więc te typowe rzeczy związane, kiedy właśnie, tak jak pan doktor Kolasa przedstawił, że córka przyprowadza narzeczonego. No i niestety tu właśnie to były z tej serii sytuacje, więc wydaje mi się, że też tego typu sytuacji są też inni mediatorzy, będzie czas na dyskusję, mam nadzieję, że się podzielą swoimi doświadczeniami, że tego, no ja muszę powiedzieć, akurat tego typu mediacji będzie niestety więcej, dlatego że jednak no, w tej takiej naszej percepcji oceny świata, oceny sytuacji politycznej, tego, co się dzieje, no niestety no, pokazuje się pewne rzeczy, co jest naturalne w takiej sytuacji, ale jednak pewne kultury negatywnie i ciężko, szczególnie osobom, no jakby nie było, prawda, osobom dosyć prostym, bo tutaj akurat ojcowie w tym wypadku były to osoby, które po świecie nie jeździły, które jedynie te relacje znają i opowieści, bo przeczytały, bo zobaczyły w telewizji i tą ocenę mają bardzo taką jednostronną. Więc tego typu mediacji, myślę, będzie więcej. No i tutaj to są mediacje o tyle trudne, bo jest to tak zwany z jednej strony konflikt wartości, który myślę, że wszyscy mediatorzy wiedzą, że jest to jeden z najtrudniejszych konfliktów do wyprowadzenia, a z drugiej strony konflikt wynikający z braku po prostu wiedzy, czyli nieznajomość faktów na temat danej kultury, na temat danego wyznania, bądź posiadanie w ogóle błędnej wiedzy opartej tylko na pewnym takim jednostronnym spojrzeniu. Więc tutaj, proszę Państwa, jeżeli chodzi o te mediacje rodzinne, wielokulturowe, no na pewno jeżeli chodzi o taką specyfikę, to czym się różnią od takich no, zwykłych mediacji rodzinnych, takich, do których jesteśmy przyzwyczajeni, bo każda ta mediacja rodzinna oczywiście jest nieco inna i nigdy nie ma mediacji takiej samej. Oczywiście są podobne w swoich problematykach, ale ze względu na ludzi, którzy, ze względu na strony, które przychodzą, one nigdy nie są takie same. To tutaj, jeżeli ja bym mogła tak powiedzieć o pewnej takiej specyfice która wynika może z tego, na co mediator się powinien właśnie nastawić, że jeżeli mediacje w ogóle wymagają cierpliwości, oprócz oczywiście ogromnego wiedzy, technik, które wykorzystujemy w mediacjach, znajomości całego procesu mediacyjnego, to uważam, że cierpliwość jest tą cechą istotną, a w tego typu mediacjach wydaje mi się, że jest to cecha bardzo ważna, żeby właśnie pomóc ludziom wytrzymać ten bardzo taki trudny etap w rozmowach, który tak naprawdę czasem, zresztą tak posiłkując się tymi trzema mediacjami, nie jest rozmową, tylko tak naprawdę monologiem, bo tak jak bym sobie miała porównać te trzy mediacje, to w dużej części ja prowadziłam monolog, na którym odpowiedzi były tak bądź nie, a wszelkie inne pytania, jak ja mówię, posiłkowe, w ogóle nie zdawały egzaminu, po prostu taka ogromna bariera. Więc tutaj na pewno o wiele większa cierpliwość, na pewno też zrozumienie, nie negowanie, ale zrozumienie tej strony drugiej, właśnie obawiającej się, prawda, o dobro w tym wypadku, w tych trzech wypadkach, o dobro swoich córek. I wydaje mi się, że tak jak powiedziałam, takich mediacji będzie coraz więcej, muszą być Państwo na to przygotowani. A wydaje mi się, że takie rodziny potrzebują pomocy, bo w międzyczasie od jednej do drugiej mediacji ja wchodziłam na różne fora internetowe, tak z czystej ciekawości i tak naprawdę na tych forach no, wołanie o pomoc różnych młodych ludzi, gdzie do tej pory te relacje były dobre, pozytywne, czasami bardzo dobre, a nagle właśnie poprzez wprowadzenie czy próbę wprowadzenia do rodziny osoby z innego kręgu kulturowego, szczególnie z tych kręgów kulturowych o tych wyznaniach, które są w tym momencie bardzo negowane, no naprawdę mają ogromne problemy, tak? Czyli te więzi są zrywane, rodzice odmawiają jakichkolwiek kontaktów, szczególnie ojcowie, bo mamy, babcie, jeszcze tam się dzieci pojawiają, no to w ogóle, czy wnucy, więc w ogóle są tragedie się dzieją.